Czy kiedykolwiek marzyłeś o filiżance doskonałej kawy w samym sercu natury? Drip Bag to idealne rozwiązanie dla każdego, kto pragnie cieszyć się świeżą kawą, będąc z dala od domu. Wystarczy wrzątek i chwila wolnego czasu, aby rozkoszować się smakiem ulubionej kawy, gdziekolwiek jesteś. White Bear Coffee. Kawa, która podróżuje z Tobą. W White Bear Coffee dbamy również o najmłodszych gości. Naszym pociechom zapewniamy kolorowanki i kredki, dzięki którym rodzice mogą odpocząć przy filiżance pysznej kawy. White Bear Coffee to więcej niż kawiarnia. To miejsce, gdzie kawa i rodzina idą w parze.
W White Bear Coffee zapewniamy szeroki wybór mleka roślinnego, takich jak kokosowe, owsiane, migdałowe oraz sojowe. U nas zawsze masz pewność, że będą najświeższe i najlepszej jakości.
W White Bear Coffee dokładamy wszelkich starań, aby każde ziarno sprawiało Wam radość z picia kawy. Nasze produkty dostępne są w palarni, w kawiarniach oraz sklepie internetowym.
Lubimy rozpieszczać dzieci. Nasze rzemieślnicze lody zamieniają każdą chwilę w smakowitą przygodę. White Bear Coffee.